Yo, hej, cześć, siemano, witajcie z tej strony Nowaczek, to jest kolejny odcinek z Małego Gospa i mamy marzec. Nareszcie doczekaliśmy się nowego roku. Jak widzicie, tak jak mówiłem, kury nam urosły, produkują i jaja. Już jajów jest pół palety i też żrą niesamowicie. Gdzie to się sprawdzało? Tu się sprawdzało. Żrą niesamowicie, zostało mi 400 litrów pszenicy, a niestety w magazynie z poprzedniego sezonu nie mam już nic, także prawdopodobnie do zbiorów trzeba będzie sobie kupić jakąś karmę dla tych naszych kur. Dodatkowo pojawiło nam się 18 młodych, więc za 5 miesięcy, czyli pod koniec, w sumie pod koniec sezonu takiego żniwnego, dorosną nam kolejne kury i będziemy mieli już 38. 38, bo są dwa koguty i kurnik ma limit chyba kur tych 40. Co dalej? Dużo zmian, widzowie, dużo zmian. Normalnie ta zima jest pełna tutaj przebudowań, zmian, czy coś tam dodałem do niektórych rzeczy, ale to zaraz wszystko wam oczywiście pokażę. Na sam początek, jak widzicie, na gospodarstwie nie widać żadnego ciągnika i nie, powiem wam, że nie jest to schowane w naszej stodole. Nawet mogę wam zaprezentować, że nic przed wami tutaj nie chowam. Dwie przyczepki schowane, jeszcze kopaczki nie sprzedałem, orientowałem się na złomie i dopiero kazali ją przyprowadzić tak pod koniec maja, myślę, na początku czerwca, żeby tam u nich ją zostawić. Ziemniaczki też czekają, aż będziemy je sadzić. Tu oczywiście mamy nasz pług schowany, żeby na zimę nie stał na dworze i pszenicy nie ma. Także jeżeli wiecie już z tego kadru, co się zmieniło, to gratuluję, ale zaraz do tego przejdziemy. Na sam start mamy jeden worek oczywiście, chyba nie włączyłem pudziana, właśnie. Mamy jeden worek nawozu. Przywiozę sobie ze sklepu drugi, ale do tego zaraz przejdziemy. Zakupiłem sobie nareszcie opryskiwacz do chwastów, ponieważ chwasty mi wychodziły co sezon i żeby już ich jakoś nierealnie nie usuwać, to tak stwierdziłem, że kupię ten nasz opryskiwacz i dzisiaj akurat sobie fajnie te chwasty nasze opryskamy. Dodatkowo pojawił się Mauser, chłopaki mi Mausera przywieźli, bo ja oczywiście nie miałem czym go sobie podstawić. Ja już kupiłem to dobre 2 miesiące temu, bo były na przecenie, taki ala robiony, ale świeżo pomalowany, jak widzicie. Nie ma ani grama rdzy, więc naprawdę fajnie wygląda. Minus taki, że jak gdzieś będą nisko kable z słupów wisieć, to możemy mieć problem, ale to się będę martwił potem. I co tutaj się zmieniło? Brama, mniejsza brama, ponieważ tamtą przez zimę szlak trafił. Niestety moja wielka brama nie wytrzymała tych mrozów, wszystko pozamarzało, jak odmarzło, to się rozleciało i musiałem nową na gwałt wstawić.
Czy tutaj coś mamy ciekawego jeszcze? Nie. Więc otwieramy bramę i idziemy na sklep, bo tam na sklepie też coś na nas czeka. Coś, co na pewno możecie się nie spodziewać. Przyspieszmy no kroka, mój Jezu. Takim truchtem pobiegniemy na ten nasz sklep. Żeby się nie spoilerować, może się w dół spojrzę i no raz. Oj, tutaj kątem oka widzicie, stoi nasz Ursus. Powiem już na start tyle, że ten Ursus z dniem dzisiejszym z naszego gospodarstwa znika. Jeszcze za niego pieniędzy nie oddałem, ale już oficjalnie stoi na sklepie, chłopaki go przeglądają i wtedy go wystawią na różne tam aukcje i może ktoś go faktycznie kupi, wtedy jakąś prowizję oczywiście bierze sklep, ale większość tych pieniędzy trafia do mnie, jako że mi się nie chciało po prostu samemu z tym bawić, to koledzy mi ze sklepu pomogą. Ale obok Ursusa stoi coś jeszcze, widzowie. I to, co właśnie obok niego się znajduje, może jednym się spodobać, drugim nie do końca. Natomiast jest Władziu po remoncie. Jak widzicie, przeszedł on taki ala generalny remont. Gdzieś tą maskę nową dostał. Założyliśmy do niego tura, ponieważ na gospodarce nie miałem żadnego ciągnika z turem. A niekiedy on by się przydał, więc jest tur do Władzia. Dodatkowo obciążniczek mamy kupiony. Wszystko oczywiście oryginalne. Za całą naprawę, za całe te tury wyszło około 2000 złotych. Gdzieś tam właśnie ten cały nasz opryskiwacz 1000 chyba co? 1000 chyba, albo mniej nawet, bo to robiony. No i jeszcze chwast to do chwastów, cały ten kurwa specyfik. Więc wszystko troszkę kosztuje. A my co? Bierzemy, odpalamy naszego Władzia, niech tu nam się już grzeje ładnie, pięknie. I bierzemy nasz drugi worek wapna, który tutaj oczywiście nam został jeszcze. I jedziemy na gospodarstwo. Tylko sobie podnosimy obciążnik, proszę bardzo. Teraz z nim naprawdę robota będzie szła. Czy to nawet bele może w przyszłości zbierać jakieś pojedyncze, czy jeszcze jakieś inne akcje robić, to zobaczymy oczywiście, czas pokaże. Zawsze nie wiem, jak z przodu to wygląda, jak ja się znajduję z tymi widłami, ale weszły? Nie weszły? Teraz weszły? Teraz może nam weszło. O, dobra. Odrzuciłem jak młody od stada. Bierzemy za wysoko, go nie będziemy podnosić, żeby się nie oboić na zakrętach. Bo dajcie, Panie Boże, spokój.
Myślałem, żeby transporter tu sobie przywieźć, ale stwierdziłem, że jak mam tura, to trzeba się wykazać turem. No daj Boże. Jadymy. I tak jak mówię, rozrzucimy sobie też ten nawóz na nasze pole po łące, ponieważ tam właśnie tego wapna potrzebuję. A natomiast pole za gospodarką i to pole koło naszego miecia, pijaczka, sobie też musimy opryskać, bo tam jest chwastów dużo, a już w kwietniu chciałem sobie posadzić jak najbardziej ziemniaczki. Na razie go może postawię tutaj, bo i tak wydaje mi się, że będę musiał zawieźć sobie ten worek na jednego big baga na pole, bezpośrednio, żeby stamtąd brać. A my co teraz? Odepniemy sobie obciążnik, a może być tutaj w sumie. To za bardzo różnicy nam nie robi. Pach! Obciążniczek. Zapadł nam się, ale nie szkodzi. <laughs> Mój Jezu. Dobra, bierzemy teraz nasz pięknie tutaj opryskiwacz szyty na wymiar. Pach. Dobra. Elegancko, bach. <clears throat> Musimy tu odjechać ładnie, pięknie. Od razu sobie wałek założymy. I zalewamy go naszą substancją. <clears throat> O, go podniesiemy. Bach! Zalane. I zaczniemy sobie pewnie tutaj od dupy strony. Co mi tak kolorki mrygają, nie włączyłem addonsów. Hop, hop, bach. Do teraz nie wiem, czemu tutaj po prawej stronie nie pokazały się żadne chwasty. Nie mam pojęcia. A, i teraz jeszcze jedna sprawa. Czy ja mam wyłączone niszczenie plonów? Bo jak nie mam, to będzie lipa. Niszczenie plonów wyłączone. Wyłącz. Dej Boże. A zapiszemy od razu gierkę. Może jakaś miniatureczka tutaj wleci. I rozkładamy nasz piękny tutaj opryskiwacz. Naprawdę, na te gabaryty, no nie wiem, czy coś lepszego by się znalazło. Jeszcze tym kolorem tak fajnie pasuje, że nic, tylko opryskiwać i opryskiwać. Zobaczcie, jak to idzie, nie? Ja tu gdzieś patrzyłem sobie 8 na godzinę, myślę takie 9. I powinno wszystko ładnie wyglądać. Normalnie właził z tym opryskiwaczem coś pięknego między tymi wszystkimi chwastami. Ładnie to wygląda. Więc bierzemy się za likwidowanie. I będzie wszystko załatwione. Dobra, bach, nawrotka.
Miałem jeszcze na oku taki, bardziej to można określić taki oryginalniejszy, taki ze sklepu bardziej, tylko już stary wiadomo, bo ten jednak jest stricte taki robiony, ale miałem jeszcze na oku taki sklepowy stary. Natomiast czy on by pasował gabarytowo, myślę, że byłby no z półtora raza większy niż ten, więc mogłoby to z Władziem takim na przykład ładnie to nie wyglądać, więc nie ryzykowałem i stwierdziłem, że już tego wezmę. Ładnie się go pod kolorki pomaluję i wszystko będziemy mieli wspólnie zgrane z naszym Władziem, który niestety teraz został jako jedyny na tym gospodarstwie i oby sobie dał radę, daj Boże, z tymi pracami. Jeżeli by coś wyszło nie tak jednak, to będziemy na następną zimę myśleć wtedy o nowym ciągniku. Może tych pieniędzy wleci troszkę więcej, może troszkę więcej jakichś zleceń wleci. Pobiorę może jakiś usług parę u sąsiadów, jak się uda. I zobaczymy, jak to wtedy pójdzie. Nie ukrywam, że na razie <clears throat> zbieram te pieniądze na kombajn. Więc prawdopodobnie to wszystko, co dostanę z tego Ursusa, to wszystko leci do skarpety i poduszko kitrane będzie, żeby starczyło nam na kombajnik. Czy mam coś już upatrzone? Absolutnie jeszcze się nie rozglądałem za tym. Fajnie by było też, jakby ten kombajn kupował teraz, w tym okresie, ponieważ jest zima i te ceny mogą być troszkę niższe za ten kombajn, nie ukrywam, niż potem w sezonie, czy przed sezonem właściwie. Ale jednak na to nie mam nic wpływu. Tutaj dużo zależy głównie od tego, kiedy się znajdzie kupiec na mojego Ursusa. Więc jeżeli znajdzie się kupiec, może być to na przykład w następnym odcinku, mogę już mieć w następnym odcinku pieniądze, ja nie wiem, jak to wszystko się potoczy, więc od tego, kiedy dostanę pieniądze, dopiero wtedy będę mógł, że tak powiem, już na poważnie myśleć o kupowaniu kombajnu. No dobra, bierzemy, wyjeżdżamy, oczywiście ruchu dalej nie ma, zamknięte miasto. Tutaj normalnie chwasty wywaliło, że masakra. Trzeba je szybko zlikwidować. Siemanko. Bach. Rozkładamy. Urwane. Walką założony. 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 Bach. Nie mamy dostępu do tego terenu. Jak to możliwe? Jak to, panie władzo? Tu to może zwolnimy sobie na 6 nawet na godzinę, bo tu naprawdę dawka musi iść potężna na te chwasty, że wszystko uschło w pierony. Może jeszcze sobie to bronami zaciągniemy. Ale nie wiem.
W sumie wypadałoby nawet, moim zdaniem, <clears throat> jakoś te chwasty bronkami sobie na spokojnie zaciągnąć. Czy coś z tym zrobić. Zobaczymy w następnym odcinku, jak to wszystko, jak to się zachowa. Jak na szybko ten Roundup te chwasty wypoli. I dopiero wtedy będziemy podejmować działania. Tyle, że to małe pole, to szybko się ogarnie. A jednak ziemniaczki trzeba zasadzić. Byleby tylko w tym roku kopaczką udało się coś więcej zebrać. Ale plany już są, żeby faktycznie coś nowego zakupić. No tak jak mówię, to są plany, które gdzieś wyjdą dopiero później. Na razie to my tylko mamy takie spekulacje i działamy z dnia na dzień. Z dnia na dzień. Dobra, ładne górki, pagórki tu są. Naprawdę jestem ciekawy, jak tutaj ziemniaki wypadną. Ale jestem też ciekawy, czy będę mógł zebrać wszystkie zboże za tą moją stodołą w miejscu, gdzie nie mogłem ziemniaków zebrać. To mnie też bardzo ciekawi. Bo jednak jak sobie ogarniałem to pole, to wiem, że tam na przykład... Jakieś osiągnięcie dostałem mocne. To wiem, że tam na przykład problem był z nawozem. I totalnie nie wiem czemu, ale po prostu mi dziwne, straszne porobiło przerwy. Wracamy na gospodarkę. Mamy około 14 minut odcinka. Gdzieś tak szczelam, oscyluję na podstawie tego, co widzę właśnie w OBS-ie. Więc na szybko sobie pojedziemy z tym nawozem jeszcze. Znaczy tfu, z wapnem, nie nawozem. Pardon. Z wapnem, nie nawozem. I będziemy obrobieni w dniu dzisiejszym. My sobie odstawiamy nasz piękny nowy nabytek. Bach. Hop. Ładnie, pięknie, elegancko, haj. <clears throat> Teraz jak to najlepiej zrobić? Wiecie co, ja bym zrobił tak, żebym spróbował podnieść tego jednego big baga już teraz. Żeby zobaczyć, czy on się w ogóle podniesie bez tego naszego obciążnika. Na wodzie podniesie. Da radę go podnieść, okej. Okej, to właśnie chciałem zrobić. Teraz cofniemy sobie pod kosa naszego. Okej, bach. I napełnimy się, proszę was bardzo, z tego drugiego big baga. Bo właśnie nie wiem, jak tam wyjdzie z tym zapotrzebowaniem na wapno. Ile mi tego w ogóle pójdzie wszystkiego. O, ale dobra. Mamy piękny konwój. Normalnie, tak jeszcze nie jechałem. No dobra, jedziemy sobie. Wyłącz mi to! Co jest?
Czemu jest włączony? Jasny gwint, włączony rozsiewacz zostawiłem. Ale heca, całe wapno mi wypadło. Dobrze zauważył. Bożeż ty mój, matko i córko wapnowska. A teraz by koszta były. O Jezu, tyle pieniędzy, no nie mam tyle pieniędzy. Dobra, sytuacja opanowana, jedziemy wapnować nasz bodajże jęczmień. To mamy jęczmień. Nie wiem, czy sąsiad będzie zły, ale myślę, że tu sobie postawimy tego naszego Big Baga. Może zły nie będzie w sumie. O Jezu. Dobra, coś ten deseń. I teraz tak. Pach. Aby mi w ogóle wystarczyło tego na jeden przejazd. Teraz tak rozkładamy. I powinno już być wszystko gites. Tylko z jaką prędkością teraz jechać? Chuj wie. 15? 12? Nie wiem. Nie wiem, z jaką prędkością się wapno rozrzuca, naprawdę, nie wiem. No ale w jedną stronę nam na pewno nie starczyło. I patrząc, że to ma 500 kilo, to chyba nam w ogóle nie starczy. Problem tylko taki, że już jest to zboże naprawdę w wysokim stadium wymaga wapna. No to kurwa dałem wapno. Czy się nie da dać wapna już, bo jest zasiane. I to jest właśnie kurwa teraz problem. Czy można wapno, czy nie można? Z wapnem można, czy nie można? Wiezione jest. Ty, może to tu nie mogę już wapna rozrzucić przez to, że jest już jakby urośnięty w jakimś tam stopniu i to dopiero po zbiorze muszę wapno pierdolnąć. To by miało sens, widzowie. To by miało sens. <laughs> Akcja z kategorii niepotrzebne. Gdzie on jeździ? Dziorka sione on jeździ. Także co? Gówno. <laughs> Akcja z kategorii nieudane. Okej, pozdro. No to w sumie nie będę się zapełniał już, bo to nie ma sensu. No to w sumie nic innego mi nie pozostało się z wami pożegnać, widzowie. <laughs> Troszkę krótszy odcinek. Ten odcinek jest chyba najkrótszym z tej całej serii. No ale niestety na marcu nie mam jeszcze więcej prac. Dopiero gdzieś w kwietniu dojdą nam ziemniaki. Może jakiś nawóz sobie jeszcze rozrzucimy.
Może jakąś dzierżawę na szybko weźmiemy kolejną, żeby łąkę mieć. Naprawdę zobaczymy, tu trawa, człowieku, zobacz, jak densuje, nie? No co się dzieje? Co tu się dzieje? No co, w tym odcinku to było na tyle. Dzięki wielkie za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobało. I co? Łapkujcie, subskrybujcie, zapraszam na Discorda. Wyczekujcie następnych odcinków i na razie trzymajcie się. Cześć!